No i tak, udało mi się wreszcie oczyścić wyświetlacz z resztek kleju. Nadmieniam oczywiście, że to jest tylko takie szkolenie, uczenie się i to jest wyświetlacz uszkodzony, ale troszeczkę zmienię w zasadzie bieg wydarzeń następnym razem. Troszkę sobie to źle zaplanowałem, troszkę źle to zrobiłem, ale udało się wyczyścić, ale zrobimy to wygodniej, lepiej i dokładniej. Tutaj użyłem dodatkowo jeszcze takiego ustrojstwa. Mimo tego, że ściągałem sobie tamten klej, no to tutaj jeszcze tak jakby wypolerowałem wyświetlacz. To nie jest tak idealnie, ja po prostu tylko chcę na razie sobie przećwiczyć proces. I jak widzicie, tutaj mam szybę już mam z wyświetlacz, z klejem Loka, albo z klejem Oka może bardziej. A70 model, także, ale nie mam ramki pozycjonującej i to może być problem, ale spróbuję, co mi tam szkodzi. Przynajmniej będę wiedział, jak to idzie. Urządzenie mam gotowe w zasadzie, tylko włożyć i nie musimy nakładać żadnego kleju, tylko do środka i działamy. Także kolejny etap za mną, wyczyszczony wyświetlacz. Działam sobie dalej.